CapCut sprawia, że montaż wideo jest łatwy, a skoro kliknąłeś w ten film, nauka będzie jeszcze prostsza. W mniej niż piętnaście minut nauczę Cię wszystkiego, co musisz wiedzieć, aby montować swoje filmy jak profesjonalista w CapCut. Aby zarejestrować się w CapCut za darmo, koniecznie kliknij link na górze opisu tego filmu. Tam możesz zarejestrować się w CapCut, a jeśli zdecydujesz się przejść na CapCut Pro, możesz mieć pewność, że otrzymujesz najlepszą dostępną ofertę. Zacznijmy od utworzenia nowego projektu. Możesz to zrobić, klikając duży niebieski przycisk Utwórz projekt tutaj na górze. Kliknijmy go teraz. I właśnie utworzyliśmy nowy projekt. To jest główny interfejs CapCut. Poświęćmy chwilę, aby zapoznać się ze wszystkim, co tutaj widzimy. Zaczynając od lewej strony mamy panel mediów. To tutaj będziesz importować wszystkie swoje nagrania, zdjęcia i muzykę. Na górze masz kilka zakładek i za chwilę je sobie omówimy. Następnie na środku ekranu znajduje się odtwarzacz. Podczas edycji wideo możesz tutaj podglądać wszystko, co robisz. Następnie po prawej stronie ekranu znajduje się panel szczegółów. Tutaj zobaczysz nazwę swojego projektu, proporcje obrazu, rozdzielczość i inne szczegóły. Jeśli klikniesz przycisk Modyfikuj tutaj, możesz nawet zmienić ustawienia projektu. Możesz zmienić nazwę projektu, proporcje obrazu, rozdzielczość, liczbę klatek na sekundę i przestrzeń kolorów. Jestem zadowolony z tych ustawień, więc kliknę Anuluj. Teraz spójrzmy na dół ekranu. To jest nasza oś czasu. Wszystkie edycje, które wykonasz, będą odbywać się właśnie tutaj. To w zasadzie wszystko, co musisz wiedzieć o domyślnym układzie CapCut. A teraz zaimportujmy nasze materiały i zacznijmy montaż. Zacznę od kliknięcia w ten panel tutaj, aby znaleźć moje nagrania. Mam tutaj trzy klipy, które będę edytować, więc zacznę od wybrania klipu pierwszego. Przytrzymam Shift i kliknę na klip trzeci, co zaznaczy wszystkie trzy klipy. Teraz przejdę tutaj na dół po prawej i kliknę Otwórz, a wszystkie trzy klipy zostaną dodane do mojego koszyka multimediów. Teraz będziemy chcieli dodać te nagrania do naszej osi czasu i są na to dwa sposoby. Pierwszy sposób to najechanie kursorem na klip i wybranie tego niebieskiego przycisku z plusem tutaj. Drugi sposób to po prostu przeciągnięcie wszystkich klipów na oś czasu i upuszczenie ich tutaj. A teraz, gdy to zrobiłem, wszystkie moje klipy są już na osi czasu i są gotowe do edycji. Teraz chcę przybliżyć moją oś czasu, żeby lepiej widzieć wszystko, co robię. I są na to dwa sposoby. Pierwszy sposób to przytrzymanie klawisza Ctrl na klawiaturze i naciśnięcie przycisku plus. Za każdym razem, gdy naciskam plus, oś czasu się przybliża. Aby oddalić oś czasu, ponownie przytrzymaj klawisz Ctrl i naciśnij przycisk minus na klawiaturze. Zrobienie tego oddali oś czasu. Drugim sposobem, który osobiście wolę, jest przytrzymanie klawisza Ctrl i przewijanie w górę kółkiem myszy. Za każdym razem, gdy przewijam w górę, oś czasu się przybliża, a gdy przewijam w dół, oddala się. Przybliżę jeszcze trochę i myślę, że to już będzie w sam raz. Teraz porozmawiajmy o przycinaniu klipów. Patrząc na pierwszy klip, ma on obecnie około jedenaście sekund, co jest za dużo.
Użyję więc głowicy odtwarzania, aby przejrzeć materiał i znaleźć moment, do którego chcę go przyciąć. Twoja głowica odtwarzania to ten mały biały znacznik tutaj na osi czasu i wskazuje, w którym miejscu filmu się znajdujesz. Kiedy przesuwam głowicę odtwarzania do przodu wideo, możesz zobaczyć w odtwarzaczu, że faktycznie przegląda ono materiał na żywo. Gdy przesuwam głowicę odtwarzania do tyłu, cofam się w wideo, a gdy przesuwam ją do przodu, idę do przodu w filmie. Patrząc teraz na mój materiał, myślę, że chcę go przyciąć do mniej więcej tutaj, kiedy kamera jest ładnie wycentrowana. Aby przyciąć ten klip, istnieje kilka różnych sposobów, aby to zrobić. Pierwszym sposobem jest podzielenie klipu. Jeśli kliknę tę małą ikonę tutaj na mojej osi czasu, podzieli ona klip w miejscu, gdzie znajduje się głowica odtwarzania. Możesz też po prostu nacisnąć kontrol i B na klawiaturze, żeby nie musieć ciągle klikać tego przycisku. Teraz, ponieważ nie chcę wszystkiego po tej stronie głowicy odtwarzania, po prostu nacisnę przycisk Delete na klawiaturze, aby się tego pozbyć. Kolejnym sposobem przycinania materiału jest przeciąganie klipu. Więc jeśli tutaj za pomocą myszy przejdę na koniec mojego klipu, zobaczysz, że gdy dotrę do końca, kursor zmieni się w tę małą ikonę. Gdy tak się stanie, mogę przytrzymać lewy przycisk myszy na klipie, a następnie przeciągnąć go do mojej głowicy odtwarzania. Kiedy to robię, wydłużam lub skracam klip. Ostatnim sposobem przycinania materiału jest użycie klawiszy W i Q na klawiaturze. Jeśli nacisnę klawisz Q na klawiaturze, usunie wszystko po lewej stronie głowicy odtwarzania. A teraz, jeśli przesunę głowicę odtwarzania z powrotem do środka, mogę nacisnąć klawisz W, aby usunąć wszystko po prawej stronie głowicy odtwarzania. To są główne sposoby przycinania materiału w CapCut. Omówiliśmy już przycisk podziel u góry, ale przyjrzyjmy się innym narzędziom dostępnym na naszej osi czasu. Zaczynając od lewej, to w zasadzie rzeczy, które już omówiliśmy. Mamy przyciski cofnij i ponów. Następnie mamy podziel, a także W i Q. Mamy tu również przycisk usuń, a potem mamy narzędzie do dodawania markerów. Naciśnięcie tego pozwala umieszczać markery na materiale i osi czasu, co umożliwia zaznaczenie akcji lub punktów, w których chcesz później edytować swój materiał. Obok tego mamy przycisk Zatrzymaj klatkę. Jeśli kliknę to przy wybranym klipie, utworzy to nieruchomy obraz z naszego klipu. Obok tego mamy przycisk Odwróć. Kliknięcie tego odwróci Twój materiał. Obok tego mamy przycisk Lustrzane odbicie. Jeśli to kliknę, po prostu odwróci klip. Następnie mamy narzędzie Obróć. Kliknięcie tego obróci nasz materiał. Mamy narzędzie do kadrowania. Pozwala mi ono przyciąć materiał i sprawić, by wyglądał tak, jak chcę. Teraz porozmawiajmy o dodawaniu przejść do naszego materiału. Jeśli przesunę głowicę odtwarzania tutaj przez pierwszy klip, to po prostu dość gwałtownie przechodzi do następnego klipu, czyli klipu drugiego. Aby dodać przejście między tymi dwoma klipami, kliknijmy tutaj u góry zakładkę przejścia.
Aby dodać przejście między dwoma klipami, najedź myszką na różne przejścia tutaj, aby je podejrzeć i zobaczyć, które Ci się podoba. Gdy znajdziesz takie, które Ci się podoba, po prostu przeciągnij je między dwa klipy, a następnie upuść je tutaj. Teraz, jeśli przesunę głowicę odtwarzania trochę do tyłu i nacisnę spację na klawiaturze, aby odtworzyć wideo, mamy teraz fajne, płynne przejście między dwoma klipami. Aby dostosować czas trwania przejścia, zaznacz je tutaj, a następnie przejdź do prawego górnego rogu i możesz tutaj ustawić, czy ma być szybsze, czy wolniejsze. Jeśli więc skrócę czas trwania do zera przecinek pięć sekundy, a następnie cofnę się i obejrzę podgląd, przejście będzie znacznie szybsze. Teraz chcę dostosować kadrowanie mojego wideo. Mogę to zrobić, klikając klip, który chcę edytować. Kliknę więc tutaj klip numer dwa. Teraz chcę trochę przybliżyć osobę na wideo. Mogę to zrobić, regulując skalę w prawym górnym rogu. Przesunę suwak w prawo, aby przybliżyć obraz wideo. Następnie mogę użyć tutaj suwaków pozycji, aby dostosować położenie wideo. Ale mogę też po prostu przeciągnąć wideo tutaj myszką. Jeśli przeciągnę je na środek, pojawi się niebieska linijka. To oznacza, że wideo jest wyśrodkowane w pionie. Jeśli przeciągnę je trochę w dół, zostanie również wyśrodkowane w poziomie. Więc przeciągnę go trochę w dół, aby umieścić go na środku kadru. Warto też wspomnieć, że tutaj możesz obrócić swoje wideo. Jeśli chwycę to małe kółko i je przeciągnę, pozwoli mi to swobodnie obracać wideo. Wcisnę kontrol Z, żeby to cofnąć i jestem zadowolony z tego nowego kadrowania. Teraz przybliżyliśmy obraz, regulując skalę, ale co jeśli chcielibyśmy stworzyć animację powiększenia? Możemy to zrobić, używając klatek kluczowych. Jeśli przejdę tutaj do opcji transformacji, zobaczysz tę małą ikonę diamentu obok niej. Gdy ją kliknę, zobaczysz na moim klipie na osi czasu, że do mojego wideo zostaje dodana mała niebieska klatka kluczowa. Teraz, jeśli przesunę głowicę odtwarzania trochę dalej w wideo, a następnie na przykład dostosuję skalę, przesuwając ją w prawo, żeby przybliżyć, to gdy puszczę, zostanie dodana kolejna klatka kluczowa do mojego wideo. Teraz, gdy przesuwam głowicę odtwarzania tam i z powrotem między tymi klatkami kluczowymi, zobaczysz, że pojawia się mała animacja powiększenia. Wszystko w CapCut, co ma obok siebie ikonę diamentu, może być animowane za pomocą klatek kluczowych. Następnie porozmawiajmy o dostosowywaniu prędkości Twojego wideo. Możesz to zrobić, klikając przycisk prędkości tutaj na górze. Następnie możesz użyć tego suwaka, aby przyspieszyć lub spowolnić swoje nagranie. Jeśli przesunę suwak w prawo, przyspieszy to wideo, a jeśli przesunę w lewo, spowolni. Możesz też skorzystać z funkcji czasu trwania tutaj, aby dostosować prędkość swojego wideo. Załóżmy na przykład, że ten fragment nagrania musi trwać siedem i pół sekundy. Więc jeśli zaznaczę tutaj liczby, mogę zmienić to na siedem przecinek pięć, a następnie nacisnąć Enter. I teraz tutaj na dole została dostosowana prędkość mojego wideo. Następnie przejdźmy na górę i kliknijmy animację.
Tutaj możemy dodać różne animacje do naszego wideo. Mamy animacje wejścia, wyjścia i kombinowane. Są one trochę jak przejścia, ale dotyczą pojedynczych klipów. Więc jeśli kliknę tutaj na wyjście i dodam pierwszą animację, czyli T V off, mogę ją kliknąć i zostanie dodana animacja na końcu mojego klipu. Podobnie jak w przypadku przejść, możesz tutaj na dole również dostosować czas trwania. Więc jeśli skrócę to, powiedzmy do jednej sekundy, ta animacja się skróci. Następnie porozmawiajmy o dodawaniu filtrów i korekcji kolorów do Twojego wideo. Przesuwam tutaj głowicę odtwarzania i cofam się trochę w materiale. Następnie przechodzę do przycisku Dostosuj tutaj na górze. Mogę przewinąć w dół i wykonać podstawową korekcję kolorów w moim wideo. Mogę tutaj zmienić temperaturę barwową. Mogę zwiększyć nasycenie. Mogę też rozjaśnić wideo, zwiększając ekspozycję. Masz tu również dostęp do wielu innych ustawień. Aby dodać filtr, przejdź do zakładki filtry tutaj w lewym górnym rogu, a następnie możesz przeciągnąć dowolny z tych filtrów, który chcesz. Wezmę ten filtr tutaj i mogę przeciągnąć go na osobną ścieżkę wideo albo bezpośrednio na materiał filmowy. Po prostu puszczę go tutaj. I teraz ten filtr został dodany do mojego wideo. Teraz dodajmy trochę muzyki do naszego projektu. Aby uzyskać dostęp do biblioteki muzyki stokowej CapCut, przejdź na górę i kliknij na dźwięk. Wtedy uzyskasz dostęp do całej biblioteki muzyki stokowej CapCut. Jeśli chcesz odsłuchać podgląd utworu, po prostu kliknij na okładkę albumu tutaj. Podoba mi się ten utwór, więc aby dodać go do mojej osi czasu, po prostu przeciągnę go i upuszczę pod moim materiałem, co utworzy nową ścieżkę dźwiękową. Gdy mamy zaznaczony dźwięk na osi czasu, spójrzmy w prawy górny róg, gdzie mamy kilka opcji sterowania. Możemy zmniejszyć lub zwiększyć głośność. Możemy zastosować efekt wyciszania na początku i na końcu. Możemy znormalizować poziom głośności. A jeśli byłby to lektor, moglibyśmy poprawić jakość głosu, użyć tłumacza dźwięku. Możemy zredukować szumy tła. Możemy oddzielić dźwięk lub wypełnić kanał. Jeśli spojrzę na moją muzykę tutaj, zobaczysz te pomarańczowe i czerwone kropki. To jest nasza fala dźwiękowa i pokazuje nam, że dźwięk jest zbyt głośny. Czerwone i pomarańczowe kropki oznaczają, że dźwięk osiąga szczytowe wartości. Możemy to naprawić, przechodząc do prawego górnego rogu, przewijając w górę i po prostu zmniejszając głośność. Widzisz, gdy ją zmniejszam, fale dźwiękowe stają się mniejsze. Dodam też delikatne wyciszanie na początku i na końcu dźwięku. Następnie dodajmy automatycznie generowane napisy do naszego wideo. Aby to zrobić, najpierw musimy zaimportować lektora. Przejdźmy więc do zakładki Media tutaj w lewym górnym rogu. Następnie kliknę tutaj Importuj.
I załaduję tutaj ten plik audio. Przeciągnę go poniżej mojej muzyki na osi czasu, aby utworzyć nową ścieżkę dźwiękową. Następnie przesunę głowicę odtwarzania do tyłu, za tę nową warstwę dźwiękową tutaj. A potem przejdę tutaj na górę i kliknę napisy. Tutaj możesz zmienić kilka opcji, takich jak język mówiony, czy chcesz napisy dwujęzyczne. Możesz automatycznie wyróżniać słowa kluczowe, dodawać emotikony A I i identyfikować wypełniacze. Skonfiguruj swoje ustawienia tutaj, a kiedy będziesz gotowy, kliknij Generuj. CapCut automatycznie wygeneruje dla Ciebie napisy. A jeśli teraz nacisnę odtwarzanie, zobaczysz, jak dodać napisy do swojego wideo w CapCut. I tak po prostu napisy zostały dodane do wideo. Teraz jeśli przesunę głowicę odtwarzania i cofnę się trochę na osi czasu, mogę zobaczyć, jak wyglądają moje napisy. To jest po prostu domyślny styl napisów w CapCut. Aby zmienić wygląd swoich napisów, możesz przejść w prawy górny róg i edytować wszystko tutaj. Jeśli w napisach jest jakieś słowo napisane niepoprawnie, możesz je zaznaczyć i po prostu wpisać poprawną wersję tutaj. Możesz też zmienić czcionkę, jeśli chcesz, oraz rozmiar czcionki. Możesz pogrubić, podkreślić i pochylić swoje napisy. Wybierz, czy mają być pisane wielkimi czy małymi literami. Zmień kolor, wyrównanie, a także mają tutaj kilka gotowych stylów. Białe napisy trochę zlewają się z tłem, więc wybiorę tutaj żółte napisy. Możesz kliknąć na szablony u góry, gdzie dostępne są także różne inne szablony. Więc jeśli kliknę na ten tutaj, a potem wrócę do mojej osi czasu i nacisnę play, tak właśnie dodajesz napisy do swojego wideo w CapCut. Teraz są one faktycznie animowane i wyglądają o wiele fajniej. A co jeśli nie chcesz dodawać napisów do swojego wideo, ale chcesz dodać własny, niestandardowy tekst? Aby to zrobić, przejdź do tekstu u góry, a następnie przeciągnij domyślny tekst na swoją oś czasu. Tutaj właściwie go nie widać, więc przeciągnę go tutaj w niebo. A po prawej stronie masz wszystkie te same opcje personalizacji, co przy napisach. Na przykład tutaj mogę zmienić ten tekst na wyjazd na narty. Następnie mogę przewinąć do gotowych szablonów i znaleźć taki, który mi się podoba. Wybiorę ten tutaj. Możesz też animować swój tekst. Po zaznaczeniu tekstu kliknij na animację. Tutaj mamy animację wejścia, wyjścia i pętli. Na przykład mogę użyć tej animacji maszyny do pisania, żeby mój tekst pojawił się na ekranie. Następnie mogę kliknąć na wyjście i dodać tutaj delikatną animację zanikania, jeśli chcę. Teraz, jeśli przesunę głowicę odtwarzania na początek i nacisnę play, mam fajny tekst, który pojawia się na ekranie razem z moimi napisami. I kiedy to już gotowe, myślę, że jestem gotowy, aby wyeksportować mój film. Aby wyeksportować swój film, przejdź tutaj w prawy górny róg i kliknij eksportuj.
Tutaj możesz zmienić nazwę swojego filmu oraz miejsce, do którego chcesz go wyeksportować. Możesz zmienić rozdzielczość, bitrate, kodek, format i liczbę klatek na sekundę. Masz tu także ustawienia dźwięku, gifów i napisów poniżej. A kiedy będziesz zadowolony ze wszystkich ustawień, kliknij ten niebieski przycisk eksportu tutaj, aby wyeksportować swój film. I tak po prostu zmontowałeś swój pierwszy film w CapCut. Nie zapomnij też skorzystać z linku na górze opisu tego filmu, aby zarejestrować się w CapCut. A jeśli chcesz mieć dostęp do wszystkich funkcji A I, szablonów, zasobów i innych możliwości CapCut, koniecznie przejdź na CapCut Pro. To już wszystko. Mam nadzieję, że film Ci się podobał i do zobaczenia w kolejnym materiale.